Witam Was w trzeciej części robienia naszej kuli na szydełku. W tej części pokażę Wam, jak zmniejszyć naszą kulę oraz ją zakończyć, tak żeby wyglądało to bardzo ładnie i równo. Jeżeli znaleźliście się tutaj przypadkowo, to zapraszam na pierwszą oraz drugą część. Zmniejszanie jest odwrotnością zwiększania. Czyli będziemy robić coś podobnego, tylko że na odwrót. Ostatnio robiliśmy 4 półsłupki w każdym oczku i 2 półsłupki w jednym. Teraz będziemy robić 4 półsłupki w każdym oczku, tak jak poprzednio. Raz, dwa, trzy, cztery. A teraz będziemy robić jeden półsłupek w dwóch oczkach, tak żeby dwa oczka zamieniły się w jedno. Z góry przepraszam za mojego szczekającego psa. Robimy to w ten sposób, że bierzemy te części półsłupków. Powinniśmy mieć 3 pętelki na szydełku. Przeciągamy przez dwie i przez dwie. I tak oto wygląda zmniejszenie. I robimy to samo. 4 półsłupki w każdym oczku. I teraz wbijamy się w te zewnętrzne części półsłupków, przeciągamy przez dwie i przez dwie. I spójrzcie, robótka zaczyna nam się zwężać. Teraz coś takiego. I teraz robimy dokładnie to samo, tylko że zmniejszamy ilość oczek. Tak jak w rozszerzaniu zwiększaliśmy o jedno, tak teraz będziemy zmniejszać. Czyli robimy 3 półsłupki w każdym oczku. Raz, dwa i trzy. I dwa oczka zamieniamy w jeden półsłupek. Ja już mam taką oto zwężoną robótkę. Powinniście mieć teraz 24 oczka. Ale taki dodatek ode mnie, jeżeli macie mniej lub więcej, to nie jest to nic złego. Zwłaszcza jeżeli stosowaliście tą technikę zaburzania naszego rytmu robótki, żeby nie powstał sześcian, bo to jest normalne wtedy, że nie wychodzi to wszystko tak równiutko. Więc jeżeli macie o jedno oczko mniej lub o jedno oczko więcej, to się nic nie dzieje, ale generalnie powinniście mieć około 24, 23, 25 jest ok. Pewnie znacie już zasadę, że teraz robimy dwa półsłupki w dwóch oczkach i jeden półsłupek rozdzielony na dwa oczka.
No i mam mój rząd. Teraz będzie coraz szybciej, ponieważ będziemy mieli coraz mniej oczek. Teraz powinniście mieć 18 oczek, około 18. Jak macie 19 lub 17, to się nic nie dzieje. I teraz robimy oczywiście jedno oczko. Teraz robimy oczywiście jeden półsłupek i jeden półsłupek rozdzielony na dwa oczka, tak jak robiliśmy to wcześniej. I teraz został mi już tutaj taki mały otwór. I teraz dodajemy wypełnienie. Użyłam takiego wypełnienia Steady. Ono jest dosyć tanie, a jest go bardzo dużo i starcza naprawdę na długo. I od razu lepiej to wygląda, jak jest wypełnione. I teraz będziemy robić nasz ostatni rząd zmniejszeniowy. Robiliśmy jeden półsłupek i jeden półsłupek podzielony na dwa oczka. To teraz będziemy robić zmniejszenie w każdych dwóch oczkach. Czyli będziemy robić dokładnie to samo, co robiliśmy wcześniej, tylko bez pojedynczych półsłupków. Czyli zdjęłam znacznik i teraz od razu robię nasze zmniejszenie. Bez dodatkowych półsłupków. To jest ostatni moment na to, żebyśmy ewentualnie dodali jeszcze jakieś wypełnienie, jeżeli z tego nie jesteśmy jeszcze zadowoleni. I teraz pokażę Wam, jak zakończyć naszą robótkę. W tamtą stronę robiliśmy oczywiście magiczne kółko. Odetnijmy sobie kawałeczek włóczki. O Jezu. Ja ją sobie urwę, bo łatwo jest to zrobić. I teraz robimy oczko łańcuszka i przeciągamy naszą włóczkę. Teraz do akcji wkracza nasza nitka, nasza igła, Boże, nitka, nasza igła do dzianiny. Przeplatamy sobie i zostawiamy taki koniec. I teraz będziemy prowadzić naszą igłę przez te zewnętrzne części półsłupków. Tutaj mamy takie fałki i przez te zewnętrzne części, tak jak robiliśmy zmniejszenie. I teraz po prostu łączymy wszystkie nasze półsłupki. No i mamy zakończoną naszą robótkę. Teraz mając tą igłę, ukryjemy sobie od razu tą naszą nitkę, bo jej oczywiście chyba nie chcemy. I wplatamy się w różne części półsłupków, tak żeby ta nitka bezpiecznie sobie tutaj była i nam nigdzie nie wypadła w trakcie. Teraz odcinamy albo odrywamy. Chociaż ja wolę odciąć tym razem, bo jak mi się tutaj wszystko popsuje, to...
No i tak oto mamy naszą idealną kulę. Mam nadzieję, że Wam pomogłam i troszeczkę rozjaśniłam, jak właśnie zrobić takie rozszerzenia i zmniejszenia. I teraz, jeżeli macie taką podstawę w postaci zwykłej kuli, to możecie teraz działać z różnymi, najróżniejszymi, wydziwianymi kształtami, takimi jak takie spiralki, dżownice. To naprawdę już możecie wszystko robić, jeżeli umiecie robić kulę na szydełku. Także bardzo Wam dziękuję o zostawieniu łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji i dziękuję Wam za oglądanie.